Po porannych uroczystościach o czwartej czterdzieści popołudniową porą pierwszego września mieszkańcy Wielunia, władze miasta, powiatu, zaproszone delegacje i goście wzięli udział w okolicznościowej mszy świętej na ruinach wieluńskiej fary.
Mamy obowiązek rozpoznawania prawdy historycznej, która jest fundamentem życia narodu, ochrzczonego narodu, nas żyjących teraz i tych, którzy przyjdą po nas. Z tej racji mamy nie tylko prawo, ale i obowiązek sprzeciwu wobec systematycznego procesu zakłamywania historii i wszelkiej manipulacji, zwłaszcza w kontekście zagrożeń, bo nie tylko zysków tak zwanej sztucznej inteligencji. Pragnę tutaj dotknąć zaledwie tylko kilku wybranych przykładów i postawić pytania. Dlaczego daliśmy się podzielić wobec prawdy o Westerplatte, tak jakby ona była też konkurencją dla Wielunia, łącznie z odkryciem dopiero w ostatnich latach szczątków żołnierzy broniących tamtego miejsca. Przez kilkadziesiąt lat spoczywali gdzieś na boku. Dlaczego w podręcznikach historii nie uwzględnia się nawet daty chrztu narodu, bitwy pod Grunwaldem czy zwycięstwa Sobieskiego pod Wiedniem? A przecież wiemy, że aż do tej pory w Wiedniu też się nie zgodzono, żeby postawić pomnik królowi polskiemu, który uratował cywilizację chrześcijańską Europy w imię tolerancji religijnej. A cóż dopiero powiedzieć o lukach historii o Powstaniu Warszawskim, określanym jako obłędzie czterdziestego czwartego roku, czy zrywie Solidarności podzielonej i oczernianiu osoby Jana Pawła drugiego. A przecież tu chodzi o prawdziwą pamięć i tożsamość, a nie o mity, które się tworzy na naszych oczach.
Po mszy miało jeszcze miejsce uroczyste poświęcenie kolejnych tabliczek z nazwiskami mieszkańców ziemi wieluńskiej, którzy zginęli w czasie drugiej wojny światowej, w tym podczas bombardowania Wielunia pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, tak zwanej wieluńskiej Golgoty. Pierwsze tabliczki uroczyście poświęcono pierwszego września dwa tysiące dziewiątego roku i od tego czasu przybywają kolejne.
Wśród ofiar Są ci, którzy zginęli podczas bombardowania, ale także osoby, które poległy na różnych frontach drugiej wojny światowej. Także ci, którzy byli zakatowani w różnych miejscach kaźni, którzy zginęli w obozach, którzy byli zamordowani na wschodzie w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Dzisiaj wspominamy pięć kolejnych osób. Upamiętniamy zarówno tych, którzy ginęli pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, jak i tych, którzy mężnie stanęli z bronią we wrześniu trzydziestego dziewiątego, albo tych, którzy walczyli w Armii Krajowej.